Ja pierdolę.
Can you go?
O, halo?
O, gruby siema.
Ja skipnąłem cutscenkę.
Ja to skipnąłem
Słychać mnie teraz?
No.
też, nie chcę mi się tego oglądać.
O,
Ej, a
Dobra, wlewamy się.
Bartnicki.
jednego brakuje, jednego brakuje.
To.
No czekamy.
Teraz widzisz, jaką masz płynną grę?
Dobra, ja wyłączę.
No generalnie ta gra jest płynna. Dobra, dlaczego tu są te butle, powiedzcie mi, bo ja nie wiem.
Mi się podoba. Do
Chodźcie, chodźcie, bo już
O,
czego służy to?
pamiętam.
kartka, czekaj, czytam wam kartkę, uwaga.
O
O, dobra, czytaj.
O, ja po polsku wam przeczytam.
Boże, nie.
Wszystko jest gotowe, także ostatnia kapliczka.
Uciekam.
Mama i tata próbowali mi przeszkodzić, więc musiałam ich powstrzymać. Nie mogę pozwolić, aby cokolwiek stanęło między mną a Azazelem. On jest już blisko, czuję go. Inni może i zawiedli, co?
Ale musi śmierdzić.
Zawiedli, ale tym razem sama przetłumaczyłam tekst starego rytuału i zrobiłam to dobrze. Poza tym wiem, że mamy wystarczająco dużo siły, by go kontrolować. Wtedy strach zniknie i wszystko będzie należało do mnie.
U, butelka. Biorę.
Właśnie też mam butlę i nie wiem, co z tym zrobić.
<laughs> A pod co się używa rzeczy?
Ja tutaj jeszcze...
Pod R-kę?
Ja wiem, że chodźcie, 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 chodźcie do mnie,
Pod...
No, ja cię każdy słyszy, no.
chodźcie, chodźcie do lobby, chodźcie do lobby, zrobiłem zebranie. Na pewno musimy iść tak, na pewno, o siemano,
Dobra, jestem.
Ej, gdzie jesteś?
na pewno, dobra, chodźcie, musimy znaleźć tak, musimy iść do jaskini i musimy znaleźć takie bajorko, to są dwa questy, które
O, stary dziad.
A gdzie jest jaskinia?
pamiętam. Jaskinia, nie wiem gdzie jest, bajorko, nie wiem gdzie jest.
Nadążasz?
A, się otwiera.
Gruby nadążasz?
O, weź otwórz to.
Nie, stamina mi siadła, stamina mi siadła.
<laughs>
Proszę.
Tak, trzeba z kobietą porozmawiać.
Czekajcie, chłopaczki.
Po co tu chodzi, ty?
Czekajcie.
Ty.
Jo, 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 siemanko, jesteśmy Wait fajny.
O co z nią?
O,
Oj, oj, nie
O, teraz uciekamy,
<laughs> Obrzygała cię.
<laughs>
uciekamy ogólnie.
Obrzygała cię.
O, nie, jajo, bierz jajo, zabrałem jajo, uciekamy.
Wow, dobra.
idzie.
Grubego gonimy, nie? Bo co, bo gorszy, tak? Nie, no to nieźle.
Chodźcie, chodźcie, ma ktoś domestosa?
Rasistko.
Się zżygała i zaczęła chodzić na
Ja każdy ma
Ja mam...
czworaka, jebane.
domestos.
O, pająk.
Dobra, to jak ktoś ma, ten kto ma domestosa, niech idzie ze mną do basenu.
I pająk. A i pająki UV, to?
Ej, jak się używa tego UV?
Ja mam domestos.
I prawym
No to chodźcie i wlewaj domestos do
A,
prawy przycisk myszy,
basenu.
już wiem.
PPM-a.
No, ja już wlałem.
Tak, bo możemy i do tego, i do tego. Powietrze jak wlezie, to ja też będę wlewał.
Czekaj, to najpierw umyję w tym jeziorze. Dobra, i ogólnie myję jajo.
Ej, już?
Patrz, tutaj jest ten ołtarzyk.
Ej, bo ja mam to... Dobra, zostawiam tutaj, trudno. Zostawiam butlę.
To jest ołtarzyk i tu teraz trzeba jajo postawić, tylko musi być to jajo odpowiedniego znaku. Mam kółko, to wstawiam kółko.
Co?
Czajcie?
Aha, pokaż, pokaż to, pokaż to, ja nie wiem, o co chodzi.
Zostawiaj.
Bo jaja mają znaki.
<laughs> Fajnie.
<laughs> No dobra.
<laughs>
Ej, bo chyba huntuję znowu.
Jakaś więcej jaj.
Ja bym potrzebował jaj.
Nie, no czemu gruby został, no.
Co? Ja myję domestosem kolejny raz bajorko.
Mam klucz do pokój 2, jakby co.
Ono może chodzić po ścianach, po suficie?
Ej, ona jest w domu chyba, wiecie? Jezus. Mam jajo, mam jajo,
Chyba jo.
Wydaje mi się, że tak.
mam jajo, mam jajo jakieś.
Ona goni, ona goni, ona goni, spierdzielam.
Goni nas. Tak, goni nas kapiszon. Dobra, uciekaj. Nie wiem, jakieś jajo, to weź.
Masz jajo?
Mam jajo, jedno.
To chodź do mnie, chodź do bajorka, bo ja mam wyczyszczony je.
Ale nie, bo ona nas goni.
Ogólnie to ona może przechodzić przez ściany, bo takie dziury ma i może sobie też takie dziury.
A to wiem, o co chodzi.
Może ona mnie goni, ona mnie goni.
Świecę mu pałką, uciekaj teraz, uciekaj, uciekaj. Teraz mnie goni, dobra, kaput.
A bo jestem obok jej, aha.
Ona jest tutaj, ona jest tutaj. Dobra, jajo, mam jajo.
To jest ona? O!
No.
Ej, ona mnie goni!
Tak, to co ja mam jajo?
O!
Nie, ktoś się wydupcył, ktoś się wydupcył. To jest.
Dawid się wydupcył.
Kurde.
Aj, aj, aj.
Ej, bo ja mam jajco jakieś. No nie, no goni mnie teraz.
Ty, bo ja umarłem. Gdzie ja jestem?
Dobra, a bo ona teraz Dawida powinna.
O, mam medkita, mam medkita.
Ej, dobra, jest.
Mam medkita i domestosa.
Aha, bo my musimy tutaj jaje wyczyścić.
I chodź ktoś mi jeździ, bajerko oczyścisz.
Tam jest oczyszczone jedno.
Czekaj, bo Dawid leży? A, wyczyściłem to, dobra.
A, no dobra, to ja idę umyć jajo.
Bo ja je oczyściłem.
Dobra, to ja biorę
Ej, bo...
I teraz trzeba będzie...
domestosa.
Dobra, ja oczyszczam jajo i teraz problem
A nie, już nie ma.
Ej.
taki, trzeba będzie znaleźć jajo takie pęknięte, ala...
Pająk zgoni cię.
Nie wiem, czy to jest pęknięta czaszka, czy co?
Ja mam już jedno. Jak pęknięta czaszka, to git, bo czaszka wiem, gdzie jest.
Właśnie nie wiem, co to jest, właśnie ja nie wiem, co to jest.
No to
To zrzuć je, ja
Aha, nie, to jest...
chodź, jak czaszka, to chodź za mną.
ci
A, to jest... Nie, to jest pentagram, ja wiem, gdzie jest pentagram.
Aha.
Bo ja mam klucz do pokoju numer 2.
Pot?
Tu jest dwa, tu jest dwa, mam pokój numer 2,
O, znalazłem coś chyba.
O, jajo!
chodź. Ej.
To weź się wyczyść.
Mam jajo!
Wyczyść jajo.
Dobra, idę myć bolsy.
Wiesz...
A to poczekajcie, poczekajcie, bo ja mam
Ja bym sobie jaskinię
Jak się
jajo.
otwórz tam.
Ej, dobra,
wyrzuca?
Ja
wiecie co,
Gdzie?
mam jajo koza!
chodźcie po tych drzwiach i klikaj.
Mam kozę.
Chłopaki, chodźcie po drzwiach.
Hantuję, hantuję.
Babsko się wściekło.
Gdzie ona jest? Gdzie ona hantuje, ona hantuje.
Dobra, jak ona hantuje, nie, to ja idę odłożyć jajo.
Tylko już nie hantuje, odpuściła sobie.
Heh.
Nie, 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 ona dalej hantuje.
O nie, hantuje dalej, hantuje dalej chyba. Mam ją, na mnie jest.
Dobra, ja odkładam jajo, skoro ona je hantuje, to i tak odłożę jajo.
Na mnie jest, na mnie jest.
A, ja nie chcę znowu umierać.
Ja mam połowę ufałki. Ja na mnie jest, leci.
Ja mam jajo z kozą.
Ja odłożyłem jajo.
Waliłem się.
Waliłeś się?
Ale to skórz. Tak.
Tutaj są jakieś trójkąty.
Ufałka nie działała generalnie, chciałem powiedzieć. O jest, tak, tutaj jest masa medkitów.
O, dobra.
U mnie.
Tu jest kozioł.
O, koza, moje, moje, moje.
Tu jest masa medkitów, masa tego jest. Tutaj masz jednego na przykład. A masz tego.
Palę, palę jajo, palę jajo.
Dzięki. Nie jedź jajo.
A i jakby co, to w szafach się możecie chować.
No to wiem, to wiem. Chyba hantuje, wiecie?
Okej, Karol spalił jajo. A ona się zrespiła. Z tego co ja pamiętam, to jest tak, że ona w pewnym momencie coś tak odpala, że to jest chuj, nie?
Tak właśnie jest za łatwo.
Że
Według mnie jest za łatwo jak na razie.
Tak, ona ogólnie, pamiętaj, że może przez ściany przechodzić, co jest w ogóle przerąbane.
Już jest za łatwo. No, no, no. Będą
Czekaj, muszę...
Dobra, to ja wezmę klucz.
humpskać. Nie no, znowu ja, no come on, ludzie.
Dobra, nie wiem jak ty, ale ja
Ale jakby co...
Hantuje mnie.
idę.
Hantuje mnie.
Pamiętajcie, że możecie się do szafy chować.
No jest na dworze, nic nie mogę zrobić.
Ona tam była.
Ona jest na dworze.
Na dworze jest?
Aha, no to ja się nie chowam też.
Tylko grubych ludzi.
Bartlicki gnąbi w tą gierkę totalnie.
<laughs>
Czemu ona huntuje tylko grubych ludzi?
<laughs>
<laughs> No bo wolniejszy jesteś.
Nie gram w Mikaję, nie gram nim.
Poczekaj na mnie, jak zrobisz to jajo.
Dużo większą masę masz.
Powiedz, co będziesz miał.
Krzyż odwrócony.
Jezu, znowu no. Nie mogę, ona hantuje mnie znowu, goni mnie.
Ej, bo dobra, ona gdzieś ogólnie jest tutaj u góry.
Ta, hantowała mnie.
Ona, tam jest czwórka, tam jest właśnie czwórka, no. Chodźcie.
Czemu
No, cały czas
Gdzie jest czwórka, gdzie jest czwórka?
tylko grubych ludzi?
Tutaj, tu, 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 tu.
tutaj.
Tu... chyba tutaj.
Tutaj masz miecz.
Ten.
Ej.
Gdzie jest miecz?
Ej, tutaj jest...
O, klepsydra!
Klepsydra jest bardziej. Składam jajo.
Klepsydra jest tutaj obok, czekajcie, nie, nie, nie składaj, jest leżą.
Ej, tutaj macie z bykiem obok.
Aaaa!
Dobra. Dobra, to.
Kto ma jajo klepsydrę?
Po lewo, po lewo jest.
Masz jajo klepsydrę?
Ja mam, ej, mam czaszkę! Ja wiem, gdzie jest chyba czaszka.
Ja obok Medkita jestem.
Ja...
Ja też mam czaszkę, wyobraź sobie, wziąłem.
Domestos, ja wziąłem domestos.
Ja idę piramidę zrobić.
Nie, nie, poczekaj, aż zrobiłeś piramidę, Dawid.
Jeszcze nie zrobiłem ja piramid.
To ona, aha, to ona chyba mnie hantuje. Ona kogoś
O, coś mi bije.
Dobra, zostały nam 4.
hantuje, wiecie?
Ty nie mam latarki.
Mam super baterię.
Chodź mi ktoś pomógł.
Gdzie ty jesteś?
Na dole, bo mnie pająk goni, a ja nie mam UV.
Ja pająka jakiegoś spaliłem.
Kurwa, to znaczy...
Gdzie wy jesteście?
Co za
Ja mam
Gdzieś tu jest.
czarnuch z niej głupi.
domestos.
Umarłem.
Pająk wziął jajo, pająk wziął jajo. Ciepła wziął jajo.
Karol jest medykiem, nie?
Ej, dobra, bo ja piramidy włożyłem jakby co.
Ej, bierz, tutaj jest ten pająk z jajcem. Weźcie go za ten zabijcie. Tutaj jest jajo ciepłe.
Ale to jest krzyż, no.
Dobra. Myjcie jajca.
Myjcie jajca.
No ona tu idzie znowu, nie wytrzymam.
Nie, ona jest znowu obok mnie, nie?
<laughs>
Dobra, ja lecę na ten, nie? Na przystawkę.
Tym razem nie na grubego, tylko na starego się fokusuję.
Bez kitu teraz zmieniła się na babkę. Mi dało
Ona tu biegnie, ona tu biegnie, ona tu biegnie.
Ja...
Mam brudne jajo jedno.
Chłopaki, chyba się wywaliłem.
Ja mogę iść oczyścić bajorko.
<laughs> Aż rzuciłem myszką.
Ej, bo tu jest tyle pająków, że ja nawet nie mogę ten.
<laughs> Ała.
Idę stąd
Nie, tam jest.
Ej, chodź zeskocz tutaj, to ja cię podniosę.
wszystko wiemy.
<laughs> Dobra.
Okej, i teraz tak.
Ja mam oczyszczacz, to ja idę oczyścić bajorko.
Ta gra z nią mi się wydaje jakoś to łatwiejsze.
Ej, bo jest przypał generalnie.
No macie sztywnego gita, który ogarnia tę gierkę, dlatego jest łatwo.
Ej, kojarzysz sztywnego gita od spermy?
<laughs> Ej, weźcie go werujcie.
<laughs>
Ma jajo, pająk tu.
<laughs>
A kto się wyłożył?
Krzyż jest. Ej, krzyż odwrócony jest?
Ja jestem na spawnie ogólnie.
Ej, jajo oko, jajo oko, jajo oko,
Masz tu gdzieś
Nie,
jajo oko.
medkita? Gdzieś tu jest?
siemanko.
Siema, siema.
Oko mi zabrało ogólnie.
Nie mam. Nie mam medkipa, chyba na górze jest medkit.
Na górze są dwa medkity są u góry, no.
No jak ja się wywaliłem, to sam na górze.
Idę tam, kurwa. O, ona tu jest. No ona się słyszy, ja szukam jej. Gdzie ona jest?
Ja się coraz gorzej, gorzej czuję, jak się wywalam.
Pająk idzie jeden, no to jest w okolicy gdzieś.
Jak ja się wywalam, to się czuję, że rodzice się wściekają za każdym razem.
Ej, bo tu jest w jaskini ogólnie jest drugie jajo, tak jakby co.
Mam jeszcze jedynkę.
No nie mogę, mam mocniej.
Dobra, mam jajo.
Ma ktoś brudne jajka?
Ja mam jedno odłożone pająka.
Tak, jest tu jedno.
Ona mnie goni, ona mnie goni, ona mnie goni, ona mnie goni, uważaj!
Ej, bo ona jest tu przy ołtarzu nią.
No ej! No, sprowadzaj nam jeszcze.
Mam domek
Dobra, biegniemy, biegniemy,
Moc
Ja się idę umyć.
biegniemy, biegniemy.
przyjaźni!
<laughs>
Taki przyprowadziłem ją.
Idzie, idzie, chłop.
<laughs> I zabiła Barcińskiego.
Ej, ja cię do szafy schowałem.
Dostałem achievement za 20 śmierci.
Tam gdzie ty leżysz?
Jesteś u góry? Jest ktoś u góry?
Gdzie jest jajo? Ja idę na górę.
Gruby, wolny jesteś.
O, to chodź.
No.
No i następny nie żyje.
Dobra, umieram.
Chodź, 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 tam.
Dawid to goni, goni się pająk, goni się...
Jajo jest tam, gdzie...
Ona cofa, ona cofa, ona cofa, ona cofa.
O, tu, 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 chodź, dokładnie tu. Nie, no wtedy było łatwiej, bo graliśmy na VR.
Idzie z nami.
Ja grałem na VR-ze.
Debil, który debil ją przyprowadził do basenu?
Ona idzie. Uważaj, uważaj, myj, myj, myj. Dobra, uciekaj, uciekaj.
Oczywiście, że
Uciekajcie!
No jest, no, nie no ludzie, dopiero co mnie odrodziło.
Ja mam klep... Ej, ktoś wie, gdzie jest klepsydra? Ktoś wie, gdzie jest klepsydra?
Uważaj, uważaj! Uważaj, idzie do ciebie.
Naprawdę, do kogo?
Umieram.
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Już ja mówię, że umiera, no to...
No nie. Ale nie, umarłeś?
Nie, ja się schowałem do szafy.
O, siemanko. Ona tu jest?
Przeżyłem.
Nie wiem, ja spierdalam. Zwiesiło mi gierkę.
Co się stało?
Coś... Możliwe, że nasz host wyszedł.
Ej.
Dobra. Cześć, z tej strony był Lorakss. To był <laughs> Devour z downami. Nie, oni nawet nie wiedzą, że będę to wrzucał na YouTube'a. Ale chuj, będzie dobrze. Wytłumaczę im. Dobra. Życzę ci miłego montowania, Kosmach, bo ty w sumie już sobie to zmontowałeś, bo już doszłeś do tego momentu i to widzisz, więc mam nadzieję, że dobrze się bawiłeś. Z tej strony był Lorakss. Łapkujcie, komentujcie. Cześć!